Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z Grim Dawn. Dzisiaj, moi drodzy, pora na przedstawienie kolejnego buildu dla początkujących na początek Grim Dawn na poziom zwykły e, trudności. I jest to, moi drodzy, dzisiaj połączenie Wiarius, czyli build składający się z Mistrzostwa Żołnierza i Wiernego Przysiędze. E, ogólny zamysł, ogólny zamysł, e, pomysł na tą postać, po prostu tank, który używa tarczy do walki z dużą kondycją, dużą witalnością i odpornościami. Także bez przedłużania lecimy z materiałem. Jest to oczywiście poradnik, e, materiał na poziom trudności zwykły, z na razie nie myślą o Elite czy Ultimate. Dla początkujących graczy, od też początkującego gracza. Lecimy z materiałem. Także jak tutaj widzimy, właśnie mamy połączenie Wiarius, czyli żołnierza z wiernym przysiędze. E, także zaczynamy, moi, moi drodzy, od żołnierza. Swoją drogą jest to build, który w sumie razem wspólnie tworzyliśmy na streamach. E, sporo właśnie sugestii fajnych było od was, za co mega dziękuję. Także jest to takie nasze wspólne dzieło dla kolejnych innych widzów, którzy są również chętni coś takiego stworzyć u siebie. E, dobra, w takim razie zaczynamy, moi drodzy. Sporo jest tutaj pasywek, które oczywiście są aktywne cały czas, bo to są to umiejętności pasywne. Także na samym początku, moi drodzy, mamy przewagę Markowiana. Czemu nie? E, proszę bardzo, może być taka pasywka, która nam po prostu daje obrażenia z pierwszej i dodatkowej dłoni ręki, bo mamy tutaj dwie bronie swoją drogą. Jeśli chodzi o broń, jest to sprawa też ciekawa. Bardzo dobra pasywka, obrażenia fizyczne, obrażenia od po prostu dwóch broni. Spoko, to jest okej. E, bitewny duch, moi drodzy, jest to tak zwany, można powiedzieć, szał bitewny, który mamy w Titan Questie, aktywowany po prostu, gdy otrzymujemy obrażenia i nam zwiększa same nasze obrażenia. Spoko, bardzo prosty z zamysłu są to pasywki, więc nie ma tutaj żadnego problemu. E, dalej, jeśli chodzi o pasywki, mamy tytuł weterana, które i która jest przede wszystkim ważna pod kondycję, która jest istotna w tym buildzie, e, dzięki właśnie sugestiom e, osób, które chciały chętnie pomóc przy e, tworzeniu tego wspólnego dzieła, <laughs> że tak powiem. Więc <clears throat> okej. I uwaga, pora na szarżę. Jest to jedna z najważniejszych umiejętności tego buildu. Zobaczycie sami, że naprawdę szarża działa bardzo, bardzo dużo w tym buildzie. Także proszę bardzo, z oczywiście wzmocnieniem pod wślizg, żeby nie było. Rozkazy polowe przede wszystkim w tym przypadku pod szybkość ataku, e, po, również pod e, boost do wszystkich obrażeń. Przede wszystkim taktyka drużynowa, bardzo ważny skill właśnie pod szybkość ataku. E, Dużo w tym drzewku nie ma tak naprawdę, ale są to skille bardzo istotne. Mamy przede wszystkim szarże, mamy pasywki od obrażeń, mamy pasywkę pod e, kondycję, e, pod szybkość ataku. Proszę bardzo, tak to wygląda. Natomiast w Wiernej Przysiędze tutaj również mamy sporo pasywek, oczywiście. I zaczynamy w takim razie od zabezpieczenia, czyli boost do wszystkich obrażeń do wartości pancerza. Prosta sprawa, oczywiście, że tak. Lecimy dalej, przygniatające rozbicie. Proszę bardzo, jak najbardziej również mamy to od broni z pierwszej ręki i też broni dodatkowej. O tym oczywiście będzie później. Natomiast jeśli chodzi o bronię. Dalej, moi drodzy, mamy, uwaga, prawy ferwor, który wzmacniamy e, przez konsekrację.
i również przez zemstę. E, tutaj mamy domieszkę obrażeń od ognia, jest to myślę ok również, natomiast um, tak to wygląda. Oczywiście też możemy to maksować jeszcze dalej w fazie rozwoju. Oczywiście jest to dopiero postać po skończeniu poziomu trudności zwykłego, normalnego, potem wchodzimy na elitę, wiecie, rozwijamy to dalej. Natomiast tutaj te umiejętności, które mamy, no to naprawdę mają fajny, fajny potencjał. Idziemy dalej, moi drodzy, mamy efekt w tle włączony cały czas. Mm, proszę bardzo, obecność cnoty, tak się prezentuje. Oprócz tego mamy również e, przede wszystkim znacznie lepszy, czyli przystań, która nam tutaj zwiększa e, blok tarczą, e, obrażenia zadawane tarczą, e, obrażenia zadawane właśnie tarczą możemy bronić. Oprócz tego również zdrowie, e, czemu nie? I tutaj odporności i też obrażenia fizyczne, także reprymenda jak najbardziej tutaj właśnie jest jeszcze bardziej wzmocniona, najbardziej właśnie z tego skilla, który jest cały czas aktywny, ponieważ właśnie teraz są te skille aktywowane na samym początku gry, gdy macie patch jeden kropka dwa z Grim Dawna. I na samym końcu mamy w niebo wstąpienie, fajny efekt, którego, z którego korzystamy jak najczęściej to możliwe, oczywiście trwa dosyć krótko, ale ma kolejny po prostu fajny boost do obrażeń. Dużo obrażeń, dużo obrażeń, natomiast również mamy kondycję, bardzo istotna rzecz, mamy również oprócz tego szybkość ataku, również istotna sprawa. No dobra, jeśli chodzi o umiejętności, można to spokojnie się rozwijać jak najbardziej, pamiętajcie, że to jest e, przykład e, propozycji dla pocz- graczy początkujących w Grim Dawnie. Moi drodzy, poświęcenie e, w tym przypadku, jak dobrze pamiętam, mam tutaj oczywiście żółwia pod zdolności defensywne, pod zdrowie. Oprócz tego mamy, moi drodzy, młot e, pod obrażenia fizyczne, pod wartość pancerza. Mamy kowadło pod wartość pancerza, mamy również e, ostrze zabójcy pod obrażenia fizyczne. E, również oprócz tego tutaj widzę, mm, co tutaj mamy, bo to wiecie, było streamowane jakiś czas temu na tej postaci. Natomiast tak to wygląda, jeśli chodzi o przede wszystkim obrażenia fizyczne, e, zdolność defensywna e, w tym drzewku. Myślę, myślę, że tutaj na pewno można jeszcze więcej w miarę rozwoju, gdy będziecie na wyższych poziomach trudności grać. Natomiast w tym przypadku mamy bardzo proste tutaj konstelacje pod e, defensywę i stricte obrażenia fizyczne. Dobra, moi drodzy, my w takim razie przechodzimy do ekwipunku, który jest ciekawy, ma właśnie taki niezły e, myk. Dobra, moi drodzy, także widzicie e, po wizualiach postaci, że ona ma dwie tarcze. Jest to <laughs> tutaj bardzo istotna właśnie rzecz. Swoją drogą też prędkość ataku jest naprawdę elegancka. E, moi drodzy, posiadamy w tym przypadku bardzo rzadkie, unikatowe, e, legendarne tarcze, tak naprawdę bronie obuchowe. E, ponieważ w Grim Dawnie można właśnie zdobyć e, Bardzo nietypowy sposób, tak rzadkie w teorii legendarne itemki. W sumie o nich myślę, że zrobię materiał. Jest to coś mega ciekawego, mega zabawnego, że można tak łatwo te tarcze zdobyć. Jest to broń obuchowa, która jest jednocześnie tarczą. Aby założyć dwie tarcze, musimy mieć po prostu ostry talizman, który jest jakiś tam, może być ograniczeniem dla postaci, ale okej. Zamysł postaci jest pod dwie tarcze, jest to spełnione, proszę bardzo. Oczywiście pamiętajcie, że dzięki transmutacji, dzięki po prostu iluzjoniście e, możemy tak naprawdę każdy itemek zmienić na tarczę wizualnie, do, jeśli zdobędziemy właśnie tą tarczę, ok? E, natomiast właśnie jest to bardzo wyjątkowy itemek, który jest tarczą. Właśnie nie, on jest bronią obuchową, która wygląda jak tarcza. E, także tak to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o atrybuty, siła, e, czyli budowa ciała jak najbardziej. Reszta ekwipunku tutaj tak naprawdę nie ma tak dużo rewelacji. Jest to oczywiście poziom e, trudności ten zwykły, pierwszy. Mamy tutaj, prawda, runiczne spodnie z Ignafaru jako legenda, pod falę ognia, pod obrażenia od ognia. Również one się tutaj pojawiają. Dodatkowo, oprócz tego mam też lepki jad pod odporności na kwas truciznę. W miarę odporności są, myślę, że ok, ewentualnie, wiadomo, można byłoby to jeszcze bardziej podkręcić, natomiast no, postać sobie spokojnie radzi na tym pierwszym poziomie trudności, o to w tym chodzi. Um, dalej, moi drodzy, mam tutaj po prostu inną biżuterię. Pamiętajcie, moi drodzy, że to wszystko można pozmieniać. E, oczywiście nie są to nawet legendy, ani epiki w wielu przypadkach, ale oczywiście wam wszystko pokażę, żebyście dokładnie wiedzieli, o co chodzi. Wszystko praktycznie ma tutaj też składniki włożone pod odporności jak najbardziej. E, także właśnie tam przedstawię wam ten cały ekwipunek na spokojnie. On ma po prostu wszędzie te e, wzmocnienia pod odporności, żeby po prostu postać była jak najbardziej zbalansowana dzięki temu. Pamiętajcie, że najciekawszym elementem właśnie jest tutaj zestawienie dwóch broni obuchowych jako tarcze, ostry talizman i też te runiczne spodnie z Ignafaru. Także, moi drodzy, build ciekawy. Mam nadzieję, że przyda się graczom początkującym, do których właśnie ten materiał jest skierowany, ponieważ da się tak to zrobić, da się mieć połączenie żołnierza z wiernym przysiędze pod dwie tarcze, bo czemu nie? Także co, moi drodzy, teraz pora na dawkę gameplayu. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, przyda, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska z Grim Dawna. Trzymajcie się.